Za tworzenie whisky blended odpowiedzialni są mistrzowie kupażowania, czyli master blenderzy. To ludzie wyjątkowi, obdarzeni niesamowitymi umiejętnościami, niesamowitą wiedzą. Ludzie, którzy mają bardzo dobrze rozwinięty zmysł smaku i zapachu. To oni są odpowiedzialni finalnie za to, co znajdujemy w butelkach. Mistrzem e, blendingu w firmie Ballantine's jest Sandy Hyslop. Wyobraźcie sobie, że jest dopiero piątym master blenderem w długiej historii tej firmy. To on tworzy te właśnie whisky. Z kolei w przypadku whisky Chivas Regal e, funkcję tę powierzono Colinowi Scottowi, który piastuje już ją od wielu, wielu lat. To on stworzył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Chivas Regal osiemnastoletni Gold Signature. Nawet na butelce widnieje jego podpis. Również jemu kilka lat temu, bo w dwa tysiące siódmym roku powierzono misję odbudowania pierwszego Chivasa, jaki ujrzał światło dzienne w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, dwudziestopięcioletniego. Myślę, że profesja, którą parają się ci panowie, to, y, zamknięta w butelkach wiedza, doskonałość i pasja.